Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Kolejny vlog, kolejny film. Jest czwartek, godzina dziewiętnasta. Myśmy przed chwilą wyszli, byłam w pracy, jak wiecie. Słuchajcie, szłam taka trochę bardzo nastawiona na nie, w takim sensie, że nie chce mi się tam iść, e, że wolałabym nie iść jako zastępca kierownika, tylko jako normalnie pracownik, żeby po prostu robić tą pracę fizyczną, bo naprawdę, tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, ten tydzień był bardzo ciężki, ale szczęście było takie, że w sumie summa summarum to był dzisiaj mój najlepszy dzień z całego tygodnia. Miałam płacone więcej, a narobiłam się najmniej. Takie dni to ja lubię. I po pracy, słuchajcie, koło naszego domu był wypadek, także dzwonił mi Andry, że kilka minut się spóźni. To ja mówię, dobra, to ja idę sobie po kawę. Ostatnio piję bardzo rzadko Starbucksa, ponieważ de facto szkoda mi trochę pieniędzy, ale raz w tygodniu taka kawa z kawiarni jak najbardziej tak. Szczególnie, że no mało tych godzin w pracy nie robię, więc zasługuję na jakiegoś treat. I słuchajcie, ja się tak cieszyłam, że Andrzej się spóźnił, a to dlatego, że weszłam sobie, wchodzę i stała półka. Półka była z przecenami pięćdziesiąt procent off i e, było tam coś, co za każdym razem jak wchodziłam do Starbucksa, to mi się bardzo, bardzo podobało i było za pięćdziesiąt procent off. To jest ten kubek. Mówiłam Wam, że chcę kubek ze Starbucksa. Ogólnie chcę jasny i nadal moim mini marzeniem jest jasny kubek ze Starbucksa, którego oni u nas nie sprzedają. Nie wiem, a na stronach są mega drogie, także ja sobie poczekam na Vinted, aż ktoś wystawi taniej. W każdym razie ten kubek za każdym razem jak ja chodziłam, to ja tak na niego patrzyłam, oglądałam, ale mówię, nie dam piętnastu funtów za kubek. No nie ma takiej opcji. Dzisiaj oczywiście był nie dość, że pięćdziesiąt procent off, to ja jeszcze jako pracownica Amazonu mam zniżkę w Starbucksie i zapłaciłam za niego chyba sześć pięćdziesiąt jakoś tak i mam. I wcale nie uważam, że jest taki niesamowicie mega świąteczny, po prostu jest czerwony, złote gwiazdki, także do kwietnia myślę spokojnie mogę z niego korzystać, robić sobie czekoladkę, kawkę i pić, ale po prostu ostatni stał na półce, a najlepsze jest to, że po mnie wszedł inny kierownik z, też u nas z pracy i mówi, o, kubek kupiłaś. Ja mówię, no są za połowę ceny. On mówi, super, wezmę żonie, bo jej się podobał. Mówię, sorry mate, ostatni wzięłam, tak się cieszyłam. Były też kubki takie na kawę, żeby wozić, ale taki kubek mam, także nie potrzebowałam, ale mam. A piję oczywiście white mocha. Nie, nie mam, nie jestem głodna, także nie, nie jem dzisiaj kolacji, moje kalorie idą na to. Ale co wam jeszcze chciałam powiedzieć, zanim pójdę biegać? Bardzo szybko, bo już przyszła mi moja pierwsza paczka z Temu. Dzisiaj jest czwartek, a ja ją zamówiłam w so- sobotę chyba, bo w piątek byliśmy na zakupach i mówiłam Wam, że szukałam butelki, ale nie mogłam znaleźć butelki, którą chciałam. A ta butelka, którą chciałam, kosztowała na Amazonie dziesięć funtów, a ja powiedziałam, że dychę nie dam. A wiedziałam, że e, nie potrzebuję na ten tydzień ten butelki, bo w pracy potrzebuję mniejszej butelki, bo więcej wody wtedy piję, ale jak idę właśnie fizycznie pracować, to wtedy potrzebuję większą butelkę. Także mówię do Andrzej, ja poczekam, zamówię z Temu, a dzisiaj już jest. Także to jest moje malutkie zamówienie, ile tu jest rzeczy?
Pięć rzeczy, za które z voucherem zapłaciłam piętnaście funtów, a tak to chyba było dwadzieścia. I chyba było pięć funtów off. Eee, chyba tam są kolczyki, już nawet nie pamiętam, co tam było. Wiem na pewno, że butelka. Także zobaczmy sobie razem. Jest moja butelka i zdecydowałam się na a właśnie zielony z fioletem, z różem. To nie jest zabawka, baba. I ja bardzo lubię te butelki do pracy. U nas dziewięćdziesiąt procent osób ma te butelki. I ona jest litrowa. Fajnie, bo można tutaj sobie złapać. I ona kosztuje na temu chyba trzy pięćdziesiąt, a nie dziesięć funtów, dokładnie ta sama. Także butelka już jest, super ekstra mega. Kolejna rzecz, która tu jest. Aha, jest to, ile tutaj jest sztuk? sto. <laughs> Buster! Jest tutaj sto sztuk i to są takie um, jakby naklejki, które przyczep-, przyczepiamy, jak robimy brylanciki, bo często jest tak, że jak nakładamy rękę na te brylanciki, to one się gdzieś przyklejają, odklejają, nieestetyczne się to robi, a dzięki temu można pracować partiami i jest to dużo wygodniejsze, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie używałam, będę próbować pierwszy raz, także to są właśnie te. Zamówiłam kolczyki, zaraz Wam pokażę jakie. Malutkie, malusieńkie, one były za sześćdziesiąt trzy p, jak dobrze pamiętam, ale ładne. Widać dobrze? Widać. Widzicie, jak one się pięknie świecą? Do pracy malutkie, idealne. Tak jak Wam mówiłam, ja nie będę przepłacać, nawet jakbym miała je nosić tylko kilka razy, to e, na to, co ja potrzebuję, jest ok. O, mamy tu coś, co ja bardzo chciałam, a mianowicie jest to taka mata, która trzyma aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć tych zielonych em, pojemniczków. I co mi się najbardziej w, tym, w tej macie podobało, to są te dziurki tu, gdzie możemy wsypać całe woreczki, na przykład kolorów, których używamy najwięcej. Potrzebowała, potrzebowałam czegoś takiego do organizacji tych moich koralików, do malowania i to mi się podobało najbardziej i bardzo fajnie to wygląda. Zamówiłam tylko jedno, żeby zobaczyć, jak mi się to będzie sprawdzać. Raz, dwa, trzy, cztery i moja piąta rzecz to jest to. I jest to coś bardzo ciężkiego, ja już wiem, co to jest. Ale co ty ode mnie chcesz? Jak to mam otworzyć, co? To ja też cię kocham. Jak to otwiera mama, co?
Ale ładnie to wygląda, już mi się to podoba. Już Wam pokażę, co to jest. Nie sądziłam, że to będzie takie ciężkie, bo to jest nawet ciężkie. To była najdroższa rzecz z tego, bo chyba dziesięć funtów. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. To jest takie coś. Słuchajcie, i myślicie pewnie, co to może być? Słuchajcie, to jest takie coś, że możemy na przykład tu włożyć zdjęcie. Ja kupiłam to akurat pod brylanciki. One nie będą pasować na wszystkie, bo są większe i mniejsze. E, oczywiście można też robić tak. Lub można wkładać tutaj zdjęcia. I wiecie, co jest w tym fajnego? Że to z tyłu się przykleja. Odklejamy to i naklejamy na przykład na ścianę. Ale co jest fajnego, to to nie zostawia, e, nie niszczy ściany. Czyli jak się nam będzie chciało to ściągnąć, to ściągniemy i mamy czystą ścianę. Przynajmniej według tego, co jest tam napisane. Tak, twoje zdjęcie też pójdzie. Także fajne. Ale tak jak mówiłam, mam różne rozmiary brylancików, jedne większe, drugie mniejsze. Także zobaczymy, jak to będzie. Ale tak. Więc to tyle. To jest takie bardzo małe zamówienie. Większe do mnie idzie, ale musiałam właśnie coś dobrać, żeby nie płacić dziesięć funtów za tą butelkę. Nienawidzę przepłacać, jak wiem, że coś gdzieś jest taniej. Po prostu ja dostaję nerwicę. Wolę poczekać, a zapłacić mniej. Szczególnie, że różnica jest no e, trzysta procent, więc nie będę przepłacać. Pusto, pusto. Dobra, słuchajcie, kończę. Jestem bardzo podekscytowana tym, jestem nabuzowana tym kubkiem. No wiem, ktoś mi znowu napisze, cieszy się jak dziecko z kubka. No cieszę się, bo chciałam ten kubek mieć, wyczekałam swoje i mam. E, ja teraz, słuchajcie, idę się przebrać i powiem Wam, że znowu się wdrożyłam. Pierwszy tydzień nie był najłatwiejszy, ale już wczoraj super się biegało i aż dzisiaj mi się chce biegać. Włączam jak, jak miłość i jadę z tym koksem. A z Wami widzę się jutro. Postaram się nie gadać długo. Pa, do jutra. Znaczy, wy się nie rozłączajcie, bo film leci dalej. Tak tylko mówię. Dzień dobry, kontynuacja vloga. Jak widzicie, jestem w staniku sportowym, a to oznacza tylko jedno. Trening numer trzy trzeba zrobić z rana, jest siódma rano. Znowu wstałam z budzikiem. Powiem Wam, jest ciężko. pięć dni o piątej trzydzieści, dzisiaj znowu o siódmej. Jutro jedyny dzień, żeby em, wstać bez budzika i potem znowu z tym koksem jedziemy pięć dni. Ale czemu wstaję dzisiaj? Ponieważ na dziesiątą trzydzieści mam rzęsy em, i nie lubię, jak wiecie, i ćwiczyć ze świeżymi rzęsami po, po, po rzęsach, e, ponieważ ja lubię, żeby ten klej jednak się dobrze tam zastygł i tak dalej. E, to po pierwsze, a po drugie, wiecie, Moje piątki po rzęsach to już zawsze jest masakra, że wracam w nocy do domu, a jeszcze dzisiaj idziemy do Keltiego e, dokończyć ostatni assessment Andre, bo e, okazało się, e, że po, że tak powiem, powiedzenia firmie, że skontaktujemy się z kimś, jeżeli tego nie ogarną, nagle wszystko ogarnęli, także już została tylko, e, jak to się mówi po polsku, portfolio, o, portfolio, które zrobimy właśnie u Keltiego, a później idziemy e, na piwo, znaczy oni na piwo, a ja pewnie sobie wezmę kieliszek wina, ale już mówiłam im, że ja nie będę z nimi jadła, ponieważ naprawdę mocno chcę schudnąć i gdyby to było w ciągu dnia, a nie koło piątej, szóstej ten pub, to pewnie bym coś zjadła, a tak będę się starała trzymać jakoś. Jeżeli oni coś zamówią, to nie wiem, najwyżej jakiś starter sobie tylko wezmę dla siebie, żeby podziubia, podziubać, bo naprawdę nie chcę takiego, wiecie, meala tysiąc dwieście kalorii na sam wieczór, bo no bo nie, po prostu nie podchodzę do tego poważnie tym razem, szczególnie, że nie mam ochoty, bo wiecie, jak ja jem, jak jeżeli już naprawdę mam na coś ochotę, to się nie blokuję, ale jak nie mam ochoty, e, to dla mnie to jest strata po prostu kalorii się zmuszać, ale oczywiście zobaczymy po fakcie, <laughs> jak będzie. E, no a e, trzeba wstać, poćwiczyć, umyć się i też nie chcę robić tego, wiecie, w biegu, tylko chcę, e, co chcę zrobić? Na spokojnie i jeszcze koraliki sobie dorobić i troszeczkę poczytać, albo może posłucham trochę książki i porobię koraliki. Um, I w ogóle słuchajcie, dostałam rano maila z U P C, to jest u nas kurier, że moją paczkę mają i będzie dostarczona w środę. Ale ja nic nie zamawiałam, e, bo w ogóle to jest ze Stanów Zjednoczonych. No, U P C, Stany Zjednoczone, bo weszłam w historię i na początku myślałam, że może taki scam jest. Ale słuchajcie, nie ma tam żadnego linka, żeby kliknąć, nie wiem, nie ma, żeby podać swoje dane, oni nic ode mnie nie chcą, po prostu mnie informują. Wygląda to normalnie, ale ja nic nie zamawiałam ze Stanów. Naprawdę, jedyne na co czekam to Temu, a Temu normalnie dostałam maila, że jest przetransferowane do R V. Więc ja nie wiem, co to mogło przyjść. Na bank nic nie kupowałam innego. Tak, jedyne co, na co czekam to jest Temu. Także nie wiem, co to jest, jestem bardzo ciekawa. No ale musimy czekać do środy. Dobra, ja włączam na wspólnej. Wczoraj to było M jak miłość, fajnie mi zleciał bieg, e, a teraz, e, a teraz na wspólnej. W ogóle w tym roku jakby mam trochę, e, wiem, że to będzie niektórych śmieszyć, ale wyobrażam sobie, że jestem na sali, gdzie jest bardzo dużo dziewczyn biegających i motywuję nas i mówię, dziewczyny, już dziesięć minut za nami, piętnaście przed nami, trochę jestem kuku, ale powiem wam, że jakoś mi to pomaga, że to jakoś tak mi lepiej leci, że, że te minuty się tak roztapiają. Kończę, bo pracę. Pa!
No, ja jak widzicie już jestem po treningu. Porobiłam trochę brylancików i teraz Andrzej tam jest zaparkowany, a ja idę na rzęsy. Normalnie mnie podrzuca zaraz przy rzęsach, ale przyjechaliśmy troszeczkę wcześniej, a on dzisiaj na mnie czeka tutaj trzy godziny. Mówi, że puści sobie film, zdrzemnie się e, i jak wrócę, to po prostu przejdę to z powrotem i, i pojedziemy robić dalej swoje rzeczy. Jak widzicie, jest bardzo ciemno, szaro, a jest dziesiąta dwadzieścia pięć. E, zamówiłam sobie dzisiaj rano dwie, sus-, dwie susenki, <laughs> dwie sukienki, ponieważ jestem zaproszona na sześćdziesiąte urodziny, ale to są takie, wiecie, <laughs> bardzo imprezowe sześćdziesiąte urodziny, bo w klubie z kolegą, którego znam Fuu, dużo jak Andre, trzynaście lat. Andre go też zna około trzynastu lat i on zawsze był w tym klubie, taki typowy imprezowy Anglik. I właśnie zaprosił nas e, chyba dwudziestego pierwszego lutego w sobotę. Wzięłam sobie na niedzielę wolną i nie mam sukienki. Także zamówiłam dwie na Shein. Shein, Shein, nie wiem jak to się mówi. A dlatego tam, a nie na Temu, ponieważ było taniej akurat. E, I na razie sobie jeszcze patrzę, co tam ciekawego mają, bo nigdy nie wiadomo, a vouchery też mają. Także ja idę, chce mi się już spać, także zasnę i widzę się z wami po. Słuchajcie, przychodzę do Was już z domu. E, jest godzina chyba prawie że trzecia. E, byłam zrobić rzęsy i w sumie <laughs> tylko tyle zrobiliśmy. E, słuchajcie, jak ja wróciłam do Andre, bo mówiłam Wam, że się prześpi tam, bo nie mógł spać całą noc, e, to dalej spał. Także mówię, dobra, niech on sobie trochę pośpi w tym samochodzie. A ja włączyłam sobie YouTube'a i nadrobiłam większość vlogów, no bo to była godzina czasu, także spokojnie nadrobiłam. W ogóle zobaczcie, jak pięknie wygląda e, ten łańcuszek, tylko że przygotowałam sobie bransoletkę na jak będziemy wychodzić, ale nie umiem jej sama zapiąć, także Andrzej mi musi to zrobić. Ale słuchajcie, do takich swetrów petarda. Ale nie o tym. Um, I nabierzam sobie vlogi. Andrzej mówi, nie dam rady po prostu jechać do sklepu. Dzisiaj mówię, spoko, w razie czego jak mi się nie będzie chciało jutro iść, bo jak wiecie, ja mam alergię na zakupy w sobotę, to prawdopodobnie pojedziesz sam. Ja ci zrobię tylko listę. Dobra, nie ma problemu. E, ale możliwe, że rano pójdę sama do Aldi i zrobię tylko te zakupy, które mam dać Basi i zaniosę, żeby mieć taki, wiecie, ekstra ruch, a my pojedziemy najwyżej na moje. Czekajcie, o. No i jak wracaliśmy, to mówię do Andre, podrzuć mnie tam, gdzie są Ciucholandy, wracaj do domu, e, odpoczywać, ale jeszcze nie śpi, ja miał spać, e, bo chyba o piątej idziemy do Kaltiego. I mówię, ja sobie popatrzę na te Ciucholandy, bo już tyle dni za mną chodzą, chyba wam już z dwa tygodnie temu na, e, wspominałam, poza tym mam ochotę na kawę z maka, więc ja sobie już wrócę do domu piechotką. E, I mam kawę, jest nowa e, Galaxy Latte, nie jest jakaś mega, mega najlepsza, w ogóle te kubki mi się nie podobają, takie zwykłe, ale nieważne.
Oj, dobra. Dobra, ale nie jest ta zwykła, oryginalna mi smakuje najbardziej, ta chyba tofi, nie pamiętam, nieważne. I udało mi się coś kupić w Ciuchlandzie. Jej! Kupiłam koszulę męską dla siebie, ale ja nie uznaję z męska damska i jest to Another Influence Made in Bangladesh, cokolwiek to jest. I ona była na przecenie z pięciu funtów na funta. Wiecie, że ja lubię ciuchy za funta. I to jest taka koszula. No jak zobaczyłam te kolory, wiecie, że ja lubię takie jaskrawe. Zobaczymy, czy będzie dobra. To jest męska L-ka chyba. <laughs> Pastor się wystraszy. Tak, męska L-ka, ale wydaje mi się, że, że będzie ok. Także tu jest dla mnie za funciczka. Szukam swetrów, ale ogólnie swetry ceny pięć funtów, sześć funtów, siedem funtów. Mm-mm, nie będę kupować, ale zobaczcie, co zobaczyłam. Jak zobaczyłam ten sweterek, najpierw go zobaczycie z tyłu, zobaczcie. On jest taki zimowy, nie, nie, nie świąteczny, ale zimowy. Jakość, bawe-, nie bawełna, nie wiem jaki to materiał, ale to jest takie mięciutkie, cudowne, że jak ja zobaczyłam to, to myślałam, że to będzie drogie. Zaraz Wam pokażę, ile to kosztowało, poczekajcie, bo muszę zakryć, jaka to jest firma. Dobrze to widać? A dobra, już nieważne, pokażę Wam całość. To jest taki sweterek. On jest na mnie za duży, bo to jest rozmiar większy, ale to jest taki sweterek. Słuchajcie, widzicie, co tu jest napisane? Primark. Naprawdę? Takiej jakości są w Primarku? Jestem w szoku. Mega. Ale najważniejsze, że zapłaciłam za ten sweterek jeden funt. Jeden funt. Jeden funt. Także coś mam e, farta do tych ciuchów za funta i jest w ogóle niezniszczony. W ogóle. I kupiłam coś jeszcze za dwa funty i też z Primarka zaskakująco i jest to sukienka. Jak wiecie, idę na urodziny, zamówiłam dwie z Shein, ale lubię mieć opcję. Nakręciłam się w ogóle na dokładnie tego typu sukienkę, czyli róż świecąca. E, I taka też była. Nie bardzo lubię e, na ramionczka sukienki, bo ja jestem grubiutka, ale przecież to jest luty. Więc do tego jakiś fajny żakiecik sobie dokupić. Taki nawet krótki, e, różowy albo nawet czarny, żeby to trochę tak złamać i będzie super. I ona jest taka. Zobaczcie. A, za dwa funty? Będę imprezować. Mega, ale podoba mi się mega. I oczywiście jeszcze jedna rzecz. I wiem, wiem, Buster ma dużo misiów, ale zobaczcie! <laughs> Co tu baba jest? Unicorn? Jak można nie wziąć unicorna? On lubi unicorn jak mama, tak? Chcesz unicorna? Zobaczcie, jaki słodki. I on był za funt dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, ile pożyje, bo jedna z zabawek, które kupiliśmy mu z Andre wtedy na tych promocjach, nie dostał jeszcze wszystkich, one normalnie leżą. Basta, ale musisz bak. Bak, bo mama nagrywa.
Idź, Bak, idź na dwór. I zobacz, kto tam jest. Kotek przyszedł do ciebie na ogród. Kotek przyszedł. E, I on był za dwa funciaczki, także super. No i tyle moich zakupów, ale też przychodzę do Was z jedną rzecz na, z jedną rzeczą na sam koniec, bo jednej z Was obiecałam, czy mogę opowiedzieć historię moich zaręczyn, bo wiele z Was e, jest nowych, nie, nie wie, jak to się stało, że w ogóle zostałam żoną e, Andre. Także opowiem Wam pokrótce, żeby nie zanudzić osób, które już znają tą historię. E, ja znam się z Andre, słuchajcie, już no ponad dwanaście lat. E, I uwierzcie mi, przez pierwszy rok naszej e, jako tako znajomości ja go nie cierpiałam, po prostu go nienawidziłam, tego chłopaka. E, to jest tak, jak mówią, że od nienawiści do miłości jeden krok, to tak dokładnie było u nas. E, bo to nie jest tak, że ja go nie lubiłam, ja go nie mogłam strawić po prostu, ale to też taki był dzieciak wtedy. Poczekajcie, bo on się już bawi tym. It's okay, now you can take it. Um, ale wiecie, wspólny krąg znajomych, właśnie w tym flamie, do którego będziemy szli na tę sześćdziesiątkę i chcąc, nie chcąc, musieliśmy się, że tak powiem, spotykać. Znowu się te włosy dotykam, szczególnie, że ten sam krąg znajomych. Po jakimś roku czasu zaczęliśmy się spotykać, ale ja bardzo na poważnie brałam Andrę. E, wiecie, widziałam, ile razy odprowadzał dziewczyny po imprezach do domu. Em, więc mówię, nie będę, w ogóle nie chciałam faceta. Jak się nawet zapytacie mojej mamie, ja zawsze nie, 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 nie. E, miałam okres, że oczywiście byłam na jakiś dating app, ale w tamtym momencie mojego życia byłam nastawiona stricte na życie singla, nie chciałam nikogo, byłam, broniłam się rękami i nogami, byłam naprawdę w takim naprawdę super, super szczęśliwym momencie mojego życia, że imprezowałam, robiłam co chciałam, niczym się nie przejmowałam, no luz, blues i w ogóle. Życzę każdemu chociaż, jak są młodzi, takiego okresu w życiu. Ale jakoś tak się stało, że mówię, dobra, już pójdę z nim na tą randkę. Poszliśmy na naszą pierwszą randkę i to już był, to już <laughs> był ten dzień, że tak powiem, bo to było w, w grudniu i byliśmy na kilku randkach, ale ja cały czas nie wierzyłam, że to jest coś poważnego. I kazałam Andre zrobić coś, żeby mi udowodnił, że my jesteśmy na serio. No to co on wymyślił? Że dwudziestego piątego grudnia, czyli w najważniejszy dzień świąt dla Anglików, zabierze mnie do domu na święta. Słuchajcie, to było tak stresujące dla mnie, bo w jeden dzień musiałam poznać wszystkich. Mamę, tata, brata, ciocię, nie wiem, już nawet nie pamiętam do końca, kto tam był, a dziewczynę brata, więc no trochę się działo, ale byłam drugą osobą, drugą dziewczyną, która była przyprowadzona do domu, także wiedziałam, że to jest na serio. I w sumie kilka miesięcy później już mieszkałam u Andre, e, u Andre rodziców znaczy się, i mieszkaliśmy tam razem, tymczasowo, czyli sześć lat. <laughs> um, I Andre zawsze wiedział, że ja nie jestem bardzo szybka do zaręczyn i e, nie neguję tego, że ktoś się zaręcza po tygodniu, po dwóch tygodniach, po roku, ale ja jestem, byłam zawsze jedną z tych osób, które chciały poczekać, być pewne, przeżyć różne sytuacje razem, jako para, e, zanim się decyduje na ślub. Bo wiadomo, to pierwszy rok, dwa, trzy to jest takie, wszystko jest idealne, piękne i cudowne, później się dużo rzeczy wychodzi. Także ja chciałam być pewna różnych rzeczy w naszym życiu, żeby to, że to jest ten facet na sto procent, więc nie byłam jakaś do szybkich zaręczyn. I tak mijało rok, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy? Chyba tak, siedem lat już byliśmy razem. I Andre zdecydował się o zaręczynach. I co mi się w tym mega podobało, to była ta totalna niespodzianka. My nic nie planowaliśmy. Nigdy nie chciałam, że wiecie, że ja pokażę, który łańcuch, pierścionek, że ja wybiorę, że ja będę naciskać. Nie. Zawsze chciałam, żeby to było takie naturalne, takie niespodziewane. I w dniu Brexitu, czyli trzydziestego pierwszego stycznia, em, pojechaliśmy do mojego ukochanego miejsca na ziemi, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię. Kiedy pojechałam tam pierwszy raz, a mianowicie chodzi mi o Devon, a Devon jest to miejsce, gdzie wywodzi się rodzina Andre. Em, jest to, to są okolice em, Cornwalli, tylko że wcześniej i tak dalej. E, pięknie, po prostu jego dziadkowie mieli dom nad samą zatoką, po prostu petarda. Dla tych, co nie wiedzą, mama Andrzej jest Angielką od dziada, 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 pradziada, a ojciec, tata, nie lubię słowa ojciec, a tata Andrzej jest z Armenii e, i przyjechał do Wielkiej Brytanii w wieku siedemnastu lat, jak się nie mylę, żeby studiować. E, skończył studia tutaj i tutaj już e, został, czyli pięćdziesiąt parę lat tutaj jest. Ale właśnie rodzina od strony mamy się stamtąd wywodzi i jak pojechaliśmy tam pierwszy raz, to ja się zakochałam. Klify, woda, ja pff, przepadłam. I ja zawsze mówię, że to jest moje miejsce na ziemi, że tak powiem, i czuję tam taką specjalną magię, więc on, planując zaręczyny, planował też miejsce. E, zawsze wiedział, że są dwie daty, w których się nie chce zaręczać. Święta, Nowy Rok, przepraszam, trzy święta, Nowy Rok i walentynki. E, to są trzy daty, które jeszcze nawet, wiecie, jak nie myśleliśmy o sobie poważnie, były takie, wiecie, rozmowy tylko typu takie pierdołki, to zawsze mówiłam, że są to trzy daty, na które mam alergię i na które nigdy, w których nigdy, nigdy nie chciałabym się zaręczyć. Przepraszam, muszę się nakremować. Um, więc dlatego trzydziesty pierwszy styczeń. Um, I poprosił naszych znajomych, żeby z nami pojechali, którzy zresztą byli u nas na ślubie. Andrzej i Jana Marię, para z Rumunii. I wiecie, my pojechaliśmy, roz-, w sumie nie wiem, czy zwiedzaliśmy coś i już nie pamiętam, w który dzień naszego całego urlopu, pewnie w połowie gdzieś.
Postanowiliśmy, że pojedziemy tam w to moje miejsce. I cały dzień były jakieś dziwne żarty, typu haha, a może wreszcie byście się zaręczyli, a no pewnie kupię pierścionek Haribo i tak dalej, wiecie. I ja dalej nic nie zaczęłam, bo naprawdę nie spodziewałam się w ogóle, a jak się w ogóle po fakcie dowiedziałam, że mama Andra o wszystkim wiedziała, wybierała pierścionek z Andry, to w ogóle byłam w szoku, bo ona to jest taka, że nic nie potrafi zatrzymać w tajemnicy, a to się udało. Dzięki Bogu, bo nie chciałabym, żeby ktoś mi zepsuł tą niespodziankę. No i jak już, słuchajcie, nigdy tego nie zapomnę, było tak zimno, padało, deszcz, Andrzej był taki zły, się później oczywiście okazało, bo to miało wyglądać troszeczkę inaczej. E, I <laughs> pamiętam, jak gdzieś stałam tak tyłem i o, patrzyłam tam na te fale, jak się rozbijają i nagle widzę z kątem oka mój kolega Andrzej z jednym telefonem robią zdjęcia. Z drugiej strony moja koleżanka Anna Maria, ona e, wyciąga też telefon. Sobie myślę, what the, o co chodzi? I czuję, że mnie ktoś szarpie, Andrzej mnie szarpał, a ja taka zapatrzona i mówię, what? Ja się odwracam, a on na kolanach e, zapytał się mnie. Ehm, aż się znowu łzy mam. Słuchajcie, nie pamiętam ani słowa z zaręczyn. Ani słowa i to ja nie pamiętałam już ich dziesięć minut po. E, było to tak dla mnie emocjonujące, takie niespodziewane, że nie wiem. Nie wiem, co się działo. Wiem tylko, że powiedziałam tak i że było cudownie i że na drugi dzień byliśmy wszyscy chorzy z tego deszczu. Także taka była moja historia zaręczyn. I właśnie po zaręczynach wiedzieliśmy, że nie chcemy od razu ślubu. Naszym priorytetem było kupno domu i to było ważniejsze niż wesele, e, ponieważ już wtedy zaczęli przebąkiwać, że te kredyty i ceny domów pójdą do góry, e, więc to był jakby nasz ostatni dzwonek i musieliśmy wybrać ślub czy dom. Moim zdaniem dom jest dużo ważniejszy i tak to też było, że no już prawie cztery lata temu kupiliśmy dom. Także zaręczyny były Zaręczyny były teraz pięć lat temu czy cztery lata temu? Kiedy był Brexit? To wtedy były moje zaręczyny. Wiem tylko, że to był trzydziestego pierwszego stycznia. No, ale gadam dwanaście minut, także kończę. No, więc słuchajcie, taka była moja historia zaręczyn, a nie wiem, czy mam gdzieś zdjęcia. Jak będę miała, to Wam gdzieś tutaj wrzucę, a jak nie będę miała, no to z góry przepraszam. Poszukam na najwyżej na, na, przysz-, na, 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 na przyszły vlog. Słuchajcie, ja będę kończyć, bo idę to schować i życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję, że byliście ze mną na tym vlogmasie, vlogu, a nie vlogmasie, hello, na tym vlogu i jeżeli coś się dzisiaj będzie działo, to po prostu zacznę Wam nagrywać kolejnego. Buziaki, pa pa!